Szanowni Państwo, na półmetku dzisiejszej gali zobaczycie w narożniku czerwonym 17-latka, który zdobył brązowy medal Pucharu Świata, mistrz Polski low kick, brązowy medalista Mistrzostw Polski low kick i K1, reprezentujący Silesian Fight Gym Piekary Śląskie, Igor Greczel! I jego rywal w narożniku niebieskim, doskonale wam znany wicemistrz Polski K1, mistrz Mazowsza Kicklight, srebrny medalista Pucharu Polski K1, jak zwykle reprezentujący ostrołęckie Fight Academy, Marcel Piersa!
Igor Greczel, Marcel Piersa, rewanż za tegoroczne Mistrzostwa Polski juniorów K1, wówczas zwycięstwo Piersy jednogłośne. A jak będzie dzisiaj w Ostrołęce?
Ring wolny, runda pierwsza.
Runda pierwsza. Prawy sierpowy Piersy. O, świetny lewy high kick. W ataku przed momentem Greczel. Lewy, prawy ze strony Piersy. Jeszcze low kick. Prawy na prawy. Wydaje mi się, że trafił Greczel. Trafił prawym Piersa. Ostatnie sekundy pierwszego starcia. No i koniec pierwszej rundy.
Ring wolny, runda druga.
I rozpoczynamy rundę drugą. Marcel Piersa, niebieski narożnik. Po raz kolejny na Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów. Jego rywalem Igor Greczel. No tutaj sędzia Zbigniew Kowalewski nie liczył, ale oczywiście fani zerwali się z miejsc. Widzę piękny teraz prawy krzyżowy Marcela. No trzeba powiedzieć, że stylu walki po ojcu nie odziedziczył jednak Marcel Piersa. O wiele bardziej rozważnie, o wiele bardziej skutecznie walczy Marcel w porównaniu do Mariusza, który był takim typowym bijokiem idącym na wymianę. Świetny teraz lewy sierpowy. I dobry low, ale świetnie też zaatakował Greczel. Dobra, teraz kombinacja lewy prawy w wykonaniu zawodnika ze Śląska. Jest lewy middle. No, mocna wymiana na środku, teraz trafił lewym sierpowym Marcel. Doszedł ten cios celu. No tutaj naprawdę dwaj bardzo mocni juniorzy rywalizują nam w ringu w hali imienia Arkadiusza Gołasia w Ostrołęce. Świetna teraz kombinacja po prawej, jeszcze Piersa, jeszcze low.
Będzie liczenie.
Będzie liczenie, czy nie będzie? Bardzo blisko sędzia Kowalewski, tak jest! Pierwsze liczenie.
Przysnął Greczel. Przyjął trzy kombinacje lewy, prawe, potem to już posypała nam się lawina.
I koniec rundy pierwszej, no w samej końcówce. Piersa doprowadził do liczenia, no, mocny akcent w tej drugiej rundzie.
Teraz właśnie na naszych ekranach zawodnik Ostrołęka Fight Academy. Kolejna generacja tak naprawdę. No tutaj wymiana pokoleniowa w klubie Arkadiusza Ludwiczaka niezwykle płynna. A przypomnijmy tylko, w tym klubie zaczynał m.in. Emil Chorążewicz, także świetny zawodnik K1, który miał zresztą na tej gali wystąpić, ale w ostatniej chwili niestety kontuzja wyeliminowała Emila z rywalizacji, z walki z Antonim Predygierem.
Ring wolny, runda trzecia.
I rozpoczynamy trzecia, ostatnia runda starcia śląsko-mazowieckiego. Igor Greczel, Silesian Fight Gym Piekary Śląskie. Narożnik czerwony, w narożniku niebieskim Marcel Piersa, Ostrołęka Fight Academy. Kolejny reprezentant fajterskiej rodziny Ostrołęka Fight Academy, a także rodziny Piersów. No i świetnie, świetnie teraz zapracował tymi akcjami pięściarskimi Marcel, ale odgryzł się w końcu Greczel. Świetna teraz dwójkowa kombinacja Marcela. I jeszcze raz. No, doskonale pracuje pięściami Marcel. No widać właśnie ten kunszt pięściarski, że nie stawia się tylko na kopnięcia. Te dwójkowe akcje naprawdę bardzo często lądują między rękawicami Igora Greczela.
Zwłaszcza prawy w okolice ucha.
Jest bezpośredni tym razem Piersa, ale nadział się również na kontr. No będzie chyba interwencja teraz, tak jest. Wytrzemy krew z twarzy Igora Greczela.
Będziemy w problemach znowu Greczel.
I znowu odpalony Piersa, ale jeszcze odgryza się tutaj, nie chce doprowadzić do kolejnego liczenia Igor Greczel.
Piersa ma naprawdę duży ciąg na bramkę.
To po ojcu można powiedzieć, bo ojciec walczył tak samo.
To po ojcu, tak?
Niezwykle ofensywny był Mariusz Piersa, który pewnie jeszcze nie wróci między liny, ale jeszcze nie tutaj w Ostrołęce.
O!
Jeszcze na koniec zakręcił backfistem Marcel Piersa.
Jeszcze obrotóweczka.
Dobra kombinacja pięściarska, tak jest. Fenomenalna końcówka Marcela.
Wybrzmiał ostatni gong.
No oczywiście tutaj kibice w Ostrołęce biją wielkie brawa.
Półmetka dzisiejszej gali.
No każdy zna jego ojca.
Na ringu pomarańcze zaprosimy panią dyrektor Wydziału Oświaty i Spraw Społecznych Powiatu Ostrołęckiego, panią Magdalenę Pietras, a także dyrektora szpitala w Ostrołęce, pana Pawła Natkowskiego.
Najsilniejszy fryzjer w Polsce, a teraz jego syn. No taki występ naprawdę świetnie.
Państwo będą mieli tę niezwykłą przyjemność wręczyć puchary dla zwycięzcy i przegranego tego pojedynku. Szanowni Państwo, walkę numer 7 jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Marcel Piersa!
Marcel Piersa po raz drugi zwycięża w tym roku zwycięża nad Igorem Greczelem. Jest to zwycięstwo, trzeba przyznać, jak najbardziej zasłużone.
Puchary dla obydwu zawodników wręczają pani Magdalena Pietras, dyrektor Wydziału Oświaty i Spraw Społecznych, a także pan Paweł Natkowski, dyrektor szpitala w Ostrołęce. I tu, proszę Państwa, rzadki widok, ale na ringu widzimy trzech fighterów spod jednego nazwiska, spod tych samych inicjałów. Mariusz Piersa, Marcel Piersa i Mikołaj Piersa. Wielkie brawa!